Jeśli to zrobisz, to się zmienisz, no i przy okazji oszczędzisz czas. Dzisiaj powiem o planie treningowym, dzięki któremu możesz ćwiczyć 3 razy mniej, a jednocześnie, żeby były takie same, jeśli nawet nie lepsze, efekty jak na innych planach treningowych. A dla kontrastu powiem o wadach, no i przy okazji w trakcie będę jeszcze mówił o rzeczach, które koniecznie będziesz musiał zmienić. Chyba że nie chcesz, żeby twój trening był bardziej skuteczny. Ten trening głównie jest kojarzony z osobami początkującymi, a osoby na większym stażu już raczej nie doceniają tego planu. Ten trening będzie idealnie się sprawował dla ludzi na masie i dla ludzi, którzy chcą zredukować tkankę tłuszczową. A ten trening to FBW, na którym przećwiczysz wszystkie ważne mięśnie na jednej sesji treningowej. Powiem, dla kogo ten plan będzie najlepszy. Powiem, jak wycisnąć z tego planu tyle, żebyś mógł ćwiczyć mniej, a jednocześnie mieć giga efekty. Dobra, ale teraz trochę pofilozofujmy. Czym jest trening? Dla niektórych to jest przyjemność albo hobby, ale to nie dzisiaj. Robimy trening, aby zyskać mięśnie albo spalać kalorie. Trening to nie cel, tylko droga do niego. A ta droga raczej nie musi mieć wszystkich maszyn na siłowni, a trening FBW polega, uwaga, uwaga, na tylko jednym ćwiczeniu, na jedną partię mięśniową. Co nieintuicyjne, jest to bardzo skuteczne. Cała ideologia większości innych planów treningowych polega na tym, że ćwiczymy na jedną partię, raczej też parę różnych ćwiczeń. Ale w praktyce to jest trochę wada, bo wychodzi na to, że przez te pierwsze parę ćwiczeń, powiedzmy, że robimy je z dużym zapasem. O! A bardziej możesz się skupić i ciężej ćwiczyć, gdy masz tylko jedno ćwiczenie do zrobienia, bo teraz albo nigdy. A dlaczego ten plan jest tak popularny wśród początkujących? No i nie, nie chodzi mi to o ilość dni. Początkujący może pozwolić sobie na dużo mniej wysiłku, żeby przećwiczyć mięśnie tak samo jak to będzie później. Ale nie może być zbyt kolorowo, ten plan ma jedną bardzo, uciążliwą wadę. Gdy dodatkowo ćwiczysz jakiś inny sport, typu na przykład boks, no to nie za bardzo będziesz przepadał za FBW. Ten plan jest męczący, no i na drugi dzień może być trochę nieprzyjemnie. Ten plan ma też drugą, moim zdaniem odrobinę mniejszą wadę na tym etapie, ale później jednak może się to wyróżniać. Ten plan nie nadaje się do doszlifowania poszczególnych mięśni. Ten plan ma bardzo fajny bonus, bo na co dzień przez pompę mięśniową możemy być bardziej umięśnieni. Co nie ukrywajmy, jest bardzo, bardzo fajną rzeczą. Ale jeśli oglądasz ten filmik, żeby dowiedzieć się coś niecoś o siłowni i dopiero zaczynasz, no to muszę Ci polecić tą playlistę. Pierwszy filmik jest bardzo skompresowany, no i moim zdaniem jest najbardziej merytoryczny na samym początku w ogóle, jaki widziałem na polskim YouTubie. No chyba że nadal chcesz tkwić tam, gdzie jesteś.